Witajcie, dzisiaj zrobimy sobie unboxing chińskiego klona skimmera Eheima. Wygląda identycznie, dodatkowo ma zabezpieczenie, żeby nam nie siorbło na przykład małych rybek, krewetek czy innych małych organizmów. Jak to się nazywa? AquaBlue TO-300. Oprócz tego ten nasz SUNSUN JY-03 jest bardzo fajny, jak jest nowy. Niestety jak już trochę pochodzi, to się robi taki brudny, z glona, taki zielonkawy. Spróbujemy go wyczyścić domowym sposobem na lenia. Zobaczymy, czy się uda. A w międzyczasie zbadamy sobie, co to warte. Dostałem to od kolegi, strasznie to zachwalał. Mówię, no niemożliwe. To wziął i mi wysłał. No. Także dziękuję bardzo. A my zobaczymy, jak to się sprawuje w baniaku. Także SUNSUN, naprawdę nie mogę o nim złego słowa powiedzieć, ma tylko jedną wadę. No zobaczcie, jaki się robi brzydki, brudny. Ale działa znakomicie. Ta wadka, co w nim jest, jest od wczoraj. I patrzcie, jaki gnój. I my teraz zrobimy coś takiego. To damy tu. Tu zdejmiemy tylko tą osłonkę. To też w sumie można zdjąć. Silniczek. Wirnik trochę zasyfiały, to jego klasycznie. Jego klasycznie wyczyścimy. A ten cały gnój damy tutaj. Można oczywiście szczoteczką, 3 w komplecie za 6 zł. Nylonowa, mosiężna i stalowa. Ale po co się tak męczyć, skoro możemy użyć magii chemii i zalać to chlorem. Tu miałem troszkę. Tu mamy jakiś wybielacz. I niech się moczy. Potem to obrócę. To sobie zostawiamy z boku. Nie wiem, czy to zadziała. To taki mój próbny patent. Chyba lepiej użyć słoika po ogórkach, nie będzie tak śmierdzieć.
No ale do filmu ładniejszy taki pojemnik. Jaki piękny syf zrobiłem. Sekunda, posprzątam i wracamy do bohatera naszego odcinka. Oto i nasz bohater. AquaBlue model TO-300 do oleju. Kolektor oleju, czyli do błony białkowej. Coś tu jeszcze po polsku? Po polsku. Tu tylko chińsko i angielsko. Zobaczcie, no wygląda jak Eheim. Plus ma zabezpieczenie od góry i parametry. Ma aż 5 W, pompę 500 litrów na godzinę, czyli jest mocniejszy od Eheima. Tu jego parametry. Podnoszenie wody 0,3 metra. No to nie wiem, po co komu ta informacja. Ale dobra, zobaczmy, jak wygląda samo urządzenie. Ja tu wkleję Eheima, żeby było porównanie. To samo. Różni się tym, że nie ma regulacji mocy. Ja nigdy w życiu jej nie używałem, także kompletnie ona była i tak zbędna. Wylot wody taki sam. Tu widzę pewną różnicę, że to się pewnie od dołu rozbiera. Pływak identyczny, plus to zabezpieczenie. To jest główna różnica. Korona na zabezpieczeniu, ale sam pływak identyko. Co dalej? Gąbka. My użyjemy waty Symeka i silnik, pompa. 5 W, 500 litrów na godzinę. Nie mam pazurów. O! Ale tu jest, widzę, wszystko zalane. Tu jest taka jakby zaślepka. I mamy wirnik. Na moje oko jest identyczny jak w Eheimie, ale mogę się mylić. Ale jest nasz wirnik. No i tyle. Ważne jest to, słuchajcie, czy on działa. Wygląda bardzo podobnie. Ma zgodnie z tą tabliczką większą moc, więc powinien robić robotę. Kolega poleca, tak go poleca, że aż mi przysłał. Za to jestem mu wdzięczny. Plus jest taki, że on nie jest taki właśnie transparentny jak ten SUNSUN i nie widać, kiedy jest brudny, tylko trzeba sobie wyjąć watkę i już. Dobra, to ja teraz przerobię wtyczkę, to znaczy tą ciachnę jeden naszą i zobaczymy, jak to chodzi.
Jak nasza kąpiel, no ona trwa dopiero parę minut, ale chyba daje radę. Patrzcie, ile syfu. No zostawimy to jeszcze specjalnie. Zobaczymy, czy będzie różnica tutaj w czystości. Dobra, to niech sobie tutaj się moczy, a my się zabieramy za przerabianie wtyczki. Zasilanie mamy załatwione, to jeszcze tylko wata. Gąbka jest o tyle lepsza, że po prostu na dłużej starcza, zanim on się zapcha. Ale ja sobie lubię klarować wodę, więc napchamy dużo, przetestujemy, jak on chodzi. Jest ok. Ma jedną wadę, ma okrutnie krótki kabel, a ja to dopiero teraz zauważyłem, a mogłem go sobie przecież przedłużyć. Dobra, chwila prawdy. Działa. Niech się ta gąbka namoczy i teraz pływak pływa. Zdejmę to zabezpieczenie. No działa identycznie jak Eheim. Widać, jak woda pięknie do środka wlatuje. Działa perfekt. Niech sobie pochodzi tak do wieczora. Zobaczymy, jaka będzie czysta, czysta wata. Ale założymy mu tą czapeczkę jeszcze. 2 godziny minęły, to sprawdzamy. Picobello. Nie wiem, jak zareagują przyssawki. Mam nadzieję, że się nic nie stanie. Mogłem je w sumie odczepić, ale mi się nie chciało. Dobra, teraz ja to dobrze wypłuczę. Dobrze wypłuczę. I jeszcze jedną rzecz zrobimy na koniec. Zaraz wracam. Już porządnie wypłukane. Pamiętajmy, że chlor jest zabójczy dla ryb, więc dodamy jeszcze troszkę prima. Niech Zneutralizuję, jeżeli coś zostało. Zostawimy to tak sobie jeszcze na parę godzin. I skimmerek wyczyszczony. Jak nowy, nalenia. SunSun jak nowy. A zobaczmy, jak nasze TO-300 po jednym dniu działania. Działa, ściąga syf. To podsumujmy. Klon czy oryginał? Wybór jest prosty. Na AliExpressie niestety nie znalazłem. Znalazłem tylko na eBayu za 7,5 funta, czyli na jakieś 38 zł na nasze. Czyli podróba za 38 zł z zabezpieczeniem o mocy 500 litrów na godzinę. Czy oryginał za 150 zł, to już sami musicie wybrać, co wolicie. Czy koszulkę z napisem, za który płacicie, czy koszulkę bez napisu. A wracając do naszego Sansana, który lepszy? Wady Sansana, no jest przeźroczysty. Jak go nie wyczyścimy, no to po czasie robi się brudny. A zalety? Działa i ma dodatkowo napowietrzanie. Tego nie trzeba czyścić, bo jest w odpowiednim kolorze, ma zabezpieczenie. Także wybór jak zwykle zostawiam Wam. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się ciepło. Cześć!